Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie na kanale Sztuka Uniwersalna. O kolorach to seria, gdzie w każdym z odcinków opowiadam o konkretnym kolorze, o jego znaczeniu, symbolice, wykorzystaniu, a dzisiaj porozmawiamy sobie o kolorze białym i w ogóle o kolorze, czym jest kolor, skąd się bierze kolor i no, czym on właściwie po prostu jest. Także jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to serdecznie zapraszam do oglądania. Pamiętaj o subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Zaczynamy nasz odcinek. Jeżeli tak jak ja uwielbiasz kolory, to zapewne rozczaruje Cię fakt, że kolor tak naprawdę nie istnieje. To znaczy istnieje tylko dlatego, że go postrzegamy, że go widzimy. Czym dokładnie zatem jest percepcja koloru, czyli jego postrzeganie? Newton jako pierwszy stwierdza, że kolor jest cechą światła. Barwa to tak naprawdę wrażenie psychiczne wywoływane w naszym mózgu, kiedy oko odbiera promieniowanie elektromagnetyczne z zakresu konkretnej długości fali światła. Ludzkie oko wrażliwe jest na pewne długości fali elektromagnetycznych z zakresu między trzysta osiemdziesiąt a siedemset osiemdziesiąt nanometrów. I to ten właśnie zakres fal naukowcy nazywają widmem optycznym. Jeśli chodzi o sam kolor, to opisują go takie trzy główne cechy, czyli odcień, jasność, inaczej walor i nasycenie. Odcień to konkretna długość fali e, widma odpowiadająca konkretnemu kolorowi, czyli czerwony. Weźmy na tapetę czerwony. Konkretna długość fali równa się kolor czerwony. Jasność, czyli jego walor, to inaczej w uproszczeniu natężenie bieli w danym kolorze. Czerwony nie jest tylko jednym konkretnym czerwonym, ale różowy jest również odcieniem czerwonego, tylko że z większą zawartością bieli. Natomiast nasycenie to jakby natężenie szarości w danym kolorze. Ten czerwony może być kolorem bardzo nasyconym, bardzo żywym, czystym i niezmąconym. Natomiast yy, może być też odrobinę jakby spłycony i zszarzały. I to właśnie nazywamy nasyceniem koloru. Nie istnieje jedna konkretna barwa biała. Wyobraźmy sobie, że fragment białego tła oświetlimy nieco mocniejszym światłem. Wtedy biel wydaje się bardziej biała, mocniejsza. Słabsze światło, słabsza biel, może trochę więcej szarości. Nie istnieje jedna konkretna barwa biała. Postrzeganie bieli zależy też od naszego stanu psychicznego, fizycznego i od naszego wieku. Istnieje również taki parametr jak temperatura barwowa. I tutaj źródła światła białego dzielimy na te ciepłe, neutralne i chłodne. Co ciekawe, im wyższa temperatura barwowa, tym chłodniejsze światło. Przykładowo, te dwie lampy, które tutaj na mnie teraz świecą, oraz ta lampa z tyłu, to są tak zwane żarówki fotograficzne o temperaturze barwowej pięć i pół tysiąca kelwinów, co daje chłodne fotograficzne światło. Natomiast Im niższa temperatura, powiedzmy już te trzy, dwa tysiące, dwa tysiące osiemset kelwinów, to jest już barwa ciepła. Zobaczcie. W tym momencie te żarówki, które świecą za mną, mają temperaturę barwową, myślę, że w granicy dwóch tysięcy kelwinów. Kolor biały to jest taki kolor czystości, niewinności, lekkości, e, uduchowienia. Dla mnie właśnie kolor biały kojarzy się z aniołami, z anielskimi chórami, z niewinnością, czystością właśnie. Ale w niektórych krajach jest to kolor żałobny, na przykład w Chinach, podczas gdy pieniądze na szczęście powinno się wręczać w kopertach koloru czerwonego, wyrazy współczucia wręcza się w kopertach koloru białego. Biały kolor sprawia wrażenie takiej higienicznej czystości, dlatego warto jest go stosować we wszystkich pomieszczeniach, które mają sprawiać wrażenie takiej sterylności i czystości, głównie w kuchniach na przykład, dlatego kucharze też noszą białe fartuchy, ponieważ to sprawia wrażenie takiej totalnej czystości i sterylności, jak i na przykład w szpitalach. Jeśli chodzi o feng shui, to ten kolor nie jest zalecany do jakby całości domu, całości pomieszczeń. On bezkarnie może tylko funkcjonować w łazience. Natomiast nie powinno się malować całych ścian w pomieszczeniu na biało, a jeśli już, to zastosować taki sprytny trik, kiedy ściany są białe, to dodatki w pomieszczeniu są w kontrastowych, mocnych kolorach. Niestety, no, przebywanie, dłuższe przebywanie w pomieszczeniach tylko w kolorze białym i otaczając się tylko kolorem białym, tutaj następuje podwyższone ryzyko zachorowań na depresję, czego często nie wiedzą pracodawcy, którzy urządzają współczesne biura tylko w odcieniach bieli i szarości. No niestety, ale pracownicy bardzo często odczują skutki tej bieli w postaci złego nastroju. Cennym trikiem na powiększenie i rozświetlenie niewielkich pomieszczeń jest pomalowanie ściany, tej, na którą pada właśnie światło słoneczne, na kolor biały. I wtedy to małe pomieszczenie wyda się większe i bardziej rozświetlone. A czy zastanawiałeś, zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego ściany domów greckich pomalowane są właśnie na biało? Dla nas to jest takie, że dla nas to tak ładnie wygląda, na, to jest taki pocztówkowy widok, greckie białe domki. Ale to nie tylko ze względów estetycznych. Biel ma e, takie właściwości pochłaniania temperatury, to znaczy, że w takim domu, na który, który jest wystawiony cały czas na działanie promieni słonecznych, białym będzie po prostu chłodniej. Uczeni na Florydzie odkryli, że dach w kolorze, w odcieniu bieli może zmniejszyć e, wykorzystanie energii klimatyzatorów w pomieszczeniu nawet o dwadzieścia trzy procent. Pokłady wielkich statków służących do transportu skroplonego gazu ziemnego, to są tak zwane gazowce, tak się mówi na te statki, Ich pokłady również pomalowane są na biało. Pozwala to zmniejszyć temperaturę o do dwudziestu stopni w przeciwieństwie do na przykład pokładu pomalowanego na kolor czerwony. Jest to niezwykle istotne, jeśli właśnie chodzi o transport gazu. Kolor biały kojarzy nam się z luksusem, dlatego wiele marek kosmetycznych wykorzystuje go jako dominujący składnik swojej identyfikacji wizualnej i właśnie kosmetyki, w których przeważa ta biel i oszczędność, minimalizm są uznawane e, i chętniej kupowane, są uznawane za te bardziej luksusowe, ekskluzywne. Natomiast e, jeśli chodzi o produkty spożywcze, to tutaj producenci opakowań niestety muszą uważać, bo e, zbyt dużo bieli to jakby zbytnia sterylność i po te produkty jednak chętnie nie będziemy sięgać, chyba że dotyczy to produktów dietetycznych. Natomiast biel w, w ogóle w projektowaniu stanowi taką naturalną, neutralną bazę zupełnie, wokół której mogą dziać się kolorowe rzeczy. W kolejnej części filmu z serii o kolorach opowiem więcej o bieli w sztuce makijażu. Koniecznie zostań ze mną, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, daj lajka w górę, jeśli Ci się podobało, będzie mi niezmiernie miło, jeśli napiszesz coś w komentarzu. Możesz napisać o jakimś zastosowaniu czy symbolice bieli, o której na przykład zapomniałam wspomnieć. Widzimy się już niebawem w nowym odcinku. Do zobaczenia. Niech sztuka będzie z Tobą.